Zakrzepica jest to proces, który doprowadza do aktywacji krzepnięcia krwi. Czyli innymi słowy, krew, która powinna pozostać w naczyniu, czy to żylnym, czy tętniczym, w tym wypadku najczęściej mówimy o zakrzepicy żylnej, więc krew, która powinna pozostać w stanie płynnym, z takich czy innych powodów przestaje być w stanie płynnym, czyli mówimy, że wykrzepia. Biologicznie możemy wyróżnić kilka rodzajów aktywacji krzepnięcia, tak zwany tor wewnątrzpochodny i tor zewnątrzpochodny. Mówimy też o czymś, co nazywa się triadą Virchowa. Znany lekarz Virchow kiedyś sformułował taką zasadę, że możemy mieć do czynienia z czy czynnikami sprzyjającymi wykrzepieniu krwi są zmiany w samej krwi, zmiany wynikające ze spowolnienia przepływu krwi i zmiany w samym naczyniu, które może doprowadzić do, do, do wykrzepienia tej krwi. Więc te wszystkie trzy czynniki niejako sprzyjają procesowi, procesowi zakrzepowemu. Proces zakrzepowy może też dotyczyć żył układu powierzchownego, jak i głębokiego. Generalnie proces, który dotyczy układu głębokiego, czy też przenosi się na układ głęboki, wiąże się dla pacjenta z dużo większym zagrożeniem. Często też zakrzepica żył głębokich może przebiegać w sposób nie, niezauważalny dla pacjenta, w sposób bezobjawowy i wtedy takim, um, takim pierwszym objawem może być wystąpienie duszności, wy-, wystąpienie e, objawów zatorowości płucnej, czy też nawet nagły zgon pacjenta z powodu masownego zatoru płucnego, który pochodzi właśnie z żył głębokich w kończynach, czy, czy innych dużych żył głębokich w organizmie. Więc tutaj zakrzepica czy zatorowość związana z wykrzepieniem krwi w układzie głębokim może się wiązać z ciężkim stanem pacjenta, ze stanem zagrożenia życia. Większość natomiast stanów zakrzepowych występujących w układzie powierzchownym, czy to związanych z żylakami, czy to związanych z jakimś innym procesem chorobowym, przebiega z nasilonymi dolegliwościami zapalnymi, z nasilonym obrzękiem, ale w większości przypadków ten obrzęk, ten stan zapalny jest samoograniczający się i nie stanowi bezpośredniego zagrożenia życia dla pacjenta. Natomiast może stanowić zagrożenie, jeżeli procesem zapalnym z układu powierzchownego zostanie również objęty układ głęboki. Więc każdy taki stan wymaga indywidualnego podejścia, zebrania wywiadu co do przyczyn wystąpienia zakrzepicy i odpowiedniego wdrożenia leczenia w zależności od tego, jaką mamy przyczynę, jakie, jakie jednostki chorobowe, problemy mogą być z tym stanem związane.